Zostałem zamknięty na bezludnej wyspie, ale w poprzednim odcinku prawie zbankrutowałem i wziąłem kredyt na 10 tysięcy od handlarza, ale muszę go zwrócić w tym sezonie z nawiązką. Inaczej stracę całą wyspę i wszystkie maszyny. Za pożyczone pieniądze wybudowałem sobie taki super drewniany most, taki szeroki, dzięki któremu będę mógł podróżować już różnymi traktorami, jak i kombajnem na drugą wyspę, gdzie jest skup, ale również będę mógł sobie na tej drugiej, dużej wyspie stworzyć ogromne pole, które mam nadzieję, że zapewni mi taki dochód, że będę mógł spłacić i pożyczkę, i jeszcze coś zarobić, i oczywiście zarobić na utrzymanie ziemi i podatki. Na początku stwierdziłem, że przetransportuję kombajn na drugą wyspę i tam skoszę ten kawałek pola, który już wcześniej był, no ale to była chyba pszenica, więc ona mi bardzo dała mało dochodu. Tą słomę mi dała, no ale nie mam oczywiście czym jej sprasować. Wpadłem na super pomysł, poprosiłem handlarza skupu, żeby przywiózł mi i sprzedał mi jedną piłę motorową. I oczywiście sprzedał mi za taką nawet spoko cenę tą piłę motorową i stwierdziłem, że pościnam wszystkie drzewa na tej nowej wyspie i je po prostu posprzedaję w skupie. On ogólnie się bardzo cieszył, bo stwierdził, że ma teraz fajne kontrakty na drewno. Siema opy, każdy to z roli jest i na polu pracuje, to wie, że na Enebie najtańsze maszynki, giereczki i inne rzeczy z farminga, ale z innych symulatorów różniej. Patrzcie, ceny tańsze niż w innych sklepach. A jak chcecie, to i do kategorii symulatory se wejdziecie, to tam zobaczycie dopiero ciekawe rzeczy. Ja osobiście tam farminga kupiłem i inne gierki i wam też polecam, naprawdę warto tam kupować. Roboty trochę przy tym było, bo on wymagał, żeby wszystkie gałęzie, te małe, zostały poobcinane i zostały tylko te takie większe. Plus musiałem te drzewo też podzielić na kawałki, żeby później przetransportować do skupu. No roboty, powiem wam, jest naprawdę dużo, a tych drzew też jest bardzo dużo. Poszedłem też jeszcze do stodoły po to, żeby wyciągnąć sobie wóz ze swoją krową, no bo czymś muszę transportować te kłody, tak? A nasza krówka Jaćka elegancko sobie z tym poradzi, patrzcie, elegancko sobie nią jedziemy, no jak nie mamy żadnej przyczepy, to trzeba sobie radzić wozem z krową. Jak widzicie, most idealnie działa i idealnie sprawdza się przy wszystkich rodzajach maszynach, wozach i tak dalej. Piłą od razu ucinam pieńki przy samej ziemi, żeby później przy orce nie, gdzieś tam się nie zaplątały, żeby nie było żadnego problemu, więc jakby je tak troszeczkę nawet karczuję i tnę sobie całe drzewo na kawałeczki, a później ładuję je całe na wóz. W sumie to nawet szybko idzie ładowanie tych drzew, no ale oczywiście jest to troszeczkę problematyczne, one też nierówno się układają, bo są nierówne, nie chce mi się ich tak dokładnie wszystkich ciąć, bo i tak na skupie je przyjmą, aby nie było tylko małych gałęzi, no ale dobra, jedziemy, zobaczymy, ile za nie dostaniemy. Nasza krowa Jaćka ewidentnie boi się tej kratownicy, tych rusztów, którzy są na skupie, no i tak wzdrgnęła, że normalnie wysypała całe drewno i musiałem je później ręcznie znosić pojedynczo na skup. No oczywiście trochę to czasu zeszło, ale zauważyłem, że naprawdę całkiem fajne pitos można dostać za same drewno naznoszone na skup. Naprawdę bardzo fajnie nam ten ziomeczek płaci. Stwierdziłem, że pościnam teraz wszystkie drzewa, jakie są na wyspie i przetransportuję je w troszeczkę inny sposób, bo ten jest troszeczkę za długi, więc ścinam sobie wszystkie drzewka i przygotowuję je oczywiście obcinając te malutkie gałęzie, żeby zostały tylko te grubsze. I zaraz zobaczycie, w jaki sposób będę je transportował.
Wziąłem oczywiście swojego Władimirka, zaraz wam pokażę, jak to szybko można i sprytnie zrobić. Przejechałem nim ogólnie przez most, no i stwierdziłem, że można przecież nim pchać drewno do skupu za gałęzie. Różnie, bokiem, przodem, jak się tylko da. I ogólnie wam powiem, że to mega przyspieszyło pracę mi nad tym drewnem, bo to bardzo długo schodzi, bardzo długo schodzi, żeby to pociąć i załadować na wóz, a tak ja podsuwam je pod skup, sprzedaję, a za kłodę dostajemy po 600, 500, to bardzo dużo, a tych kłód jest naprawdę sporo. Wiozę już ostatni wóz drewna do skupu i zobaczcie sobie, ile na tym wszystkim zarobiłem. Jestem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem. Zarobiłem na czysto, ja wiem, z 10-11 koła, to bardzo dużo. Teoretycznie już mamy prawie spłacony kredyt, ale nie można zapominać, że jeszcze podatki, utrzymanie i tak dalej, więc musimy sobie zaorać pole. Ta cała ogromna wyspa musi się normalnie stać polem uprawnym, żebym mógł tutaj po prostu jak najwięcej zasiać, zasadzić i żeby mógł mega dużo zarobić. Zadzwoniłem po raz kolejny do właściciela skupu z ostatnią prośbą, żeby mógł mi przywieźć na wyspę jakiś duży traktor z dużym pługiem, no i żebym mógł go po prostu wypożyczyć. Ja to za to wypożyczenie zapłacę. No i on mi odpowiedział, że no nie, że niezbyt się może zgodzić, że znowu musi walić tam do mnie kurs łodzią, ale powiedział, że się może zgodzić w ostateczności, ale jak nie oddam mu 10, ale 15 tysięcy plus odsetki, plus jeszcze zapłacę za wypożyczenie tych maszyn. Stwierdziłem, dobra, trzeba zaryzykować, zaryzykowałem, zapłaciłem mu, wyszło mi chyba około 5 tysięcy za samo wypożyczenie, plus jeszcze po zebranych zbiorach muszę mu oddać 15 tysięcy plus odsetki. No i on ogólnie mówił, że spoko i jakbym chciał, to nawet może mi w pracach polowych pomóc, no ale za to sobie też oczywiście policzy dodatkowe koszta. Mam nadzieję, że tym Fergusonem pójdzie praca z tym pługiem o wiele, wiele szybciej, jestem przekonany, że pójdzie, no ale zobaczymy, ile czasu zajdzie mi, żebym zaorał cały ten jeden taki ogromny cypel, bo tylko drugiego cypla nie będę orał, jego zostawię sobie na przyszłość na łąkę. Zobaczymy, ile mi za to wszystko pieniędzy wyjdzie już po zbiorach, a na razie sobie orzemy. Po poprawce omijaków zacząłem siać sobie, a konkretnie nawozić całe pole, bo ogólnie zapomniałem wam powiedzieć, że przy wypożyczeniu tego ciągniczka od razu też poprosiłem o to, żeby mógł mi przywieźć jedną paletę nawozu. Straciłem na to 1920, ale moim zdaniem warto było, bo naprawdę ta paleta nam na mega długo starczyło. A dobrze, że mieliśmy lejek, to se do Władimirka podczepiliśmy i se porozsiewaliśmy na tym nowym, dużym polu.
Jak i na tym starym, co ostatnio jeszcze z niego kosiłem. I oddaliśmy też również od razu masę Fergusona razem z tym pługiem, żeby jak najmniej zapłacić za wypożyczenie. No i ostatecznie wyszło tam koło 5 koła, więc też nie ma tragedii. Pokultywowałem te stare pole, no nie wygląda to za dobrze, no mogłem to zaorać, ale w sumie to mi się już nie chciało. Zasiejemy tak jak będzie, zobaczymy, jakiś tam plon na pewno się z tego wydobędzie. A zresztą na tej wyspie gleby są bardzo żyzne. Podczepiłem więc sobie siewnik i ogólnie zostało mi jeszcze dużo ziaren z poprzedniego siewu, więc sobie normalnie zapełniłem cały tutaj mój siewniczek. No i ruszyłem na most, a przez most do siania pola. Oranie zajęło mi ponad godzinę, tam godzina z minutami, to wydaje mi się sianie będzie podobnie czasowo wyglądało, gdyż no szerokość robocza jest podobna. Po zaoraniu mogłem w sumie troszeczkę pobronować, choć bron nie miałem, albo chociaż kultywatorem wyrównać, bo tak rzuca ten cały siewnik, patrzcie jak to wszystko lata, ja pierdzielę, ale mam nadzieję, że nic nie pognę, nic nie połamę. Jestem wynalazcą, transportuję ogólnie nasiona na palecie za pomocą kosiarki. Naprawdę super pomysł, polecam.
Welcome to the machine.
No, przebitki, jak ktoś pracuje, to się fajnie ogląda, ale ja musiałem zapierdzielać chyba godzinę 30, zanim zasiałem te całe pole. Powiem wam, że już mi się tak odechciało grać wtedy w farminga, że myślałem, że się poddam, ale się nie poddałem, bo zasiałem wszystko. Zasiałem również te pole, ten kawałeczek malutki. No ciężko było tu siać, bo naprawdę ciężko było odróżnić, gdzie było siane, gdzie nie. Taki tam brzydka ta ziemia była, taka strasznie po tej samej kultywacji. Trzeba było jednak zaorać. Ale ogólnie nie siałem na tym zboczu, bo później stwierdziłem, męczyć się tym kombajnem za tam kilka litrów, to nie ma sensu. Zasiałem tylko ten prosty kawałek tego pola. Szybkie nawożonko małego pola, bo dużego nie muszę nawozić, bo one było świeżo zaorane po trawie, więc to już jest jeden poziom nawożenia, więc tam nawoziłem tylko raz przed sianiem, więc wystarcza. Tutaj jeszcze raz muszę dosiać, bo tu było orane wcześniej. Zostało nam tylko robić spanko, spanko, spanko i patrzeć, kiedy to wszystko nam elegancko wyrośnie, więc sobie śpimy, śpimy, śpimy. Koszty utrzymania ziemi niestety troszeczkę bolą, ale teraz jesteśmy bogaci, to możemy sobie pozwolić. Tylko szkoda, że bogaci na kredyt. Dobra, zobaczmy sobie, jak wygląda ogólnie mapa. Tak wyglądają moje pola i tak dalej. Te duże pole ma prawie 2 hektary, jak tak mniej więcej patrzyłem i mierzyłem. Ma prawie 2 hektary, więc no jest co uprawiać. Śpimy sobie dalej. Ej, patrzcie, jakie te pole jest ogromne! Patrzcie na ten prawie dojrzały rzepak. Ja pierdzielę, patrzcie, jakie ono jest ogromne! No pierwszy raz takie piękne pole widzę w Farming Simulator 22 i to bez modów żadnych, jakichś takich Na ładne tekstury. Wow! Dobra, zboże wyrosło, my szybko sprawdzamy kombajn, czy wszystko działa, czy klawisze nie pogięte, czy wszystkie paski na swoich miejscach, no bo trzeba ruszać w pole, więc sobie odpalamy naszą Vistulę i lecimy kosić 2 hektary jakimiś 2 metrami albo 3 metrami roboczymi. Tak mi się wydaje, że ten header no więcej niż 3 metry robocze to on nie ma. Zapytałem właściciela skupu, czy by mi na przykład nie pomógł ze żniwami. Wiadomo, tam on by wsiadł na chwilę na kombajn, ja bym pojechał, żeby pojechał po wóz, żeby mógł mi sypać. Wiecie, zawsze we dwójkę to żniwa łatwiej. I on powiedział spoko, ale stówę za godzinę. Ja mówię, no troszeczkę drogo. A on mówi, niżej nie zejdę. Mówię, dobra, będzie stówa, jakoś się może dogadamy, wypłacimy. Powiem wam, że naprawdę szybko tutaj się zapełnił zbiornik naszej Vistuli. My już sobie podjeżdżamy naszą krówką, Jaćką, elegancko z wozem. No i sobie sypiemy rzepak. Ogólnie obczaiłem, że do tej przyczepy wchodzą 3 zbiorniki Vistuli równiutko, więc super, naprawdę super wóz, fajnie się to wszystko zgrało. Niby tutaj nie widać żadnych górek, ale tak mi się ześlizguje ta Vistula z takiej małej góreczki, że ja pitole, normalnie muszę tak kontrować kierownicę. Bardzo ciężko jest tutaj obkosić ten jeden kawałek, ale wydaje mi się, że już później będzie lepiej. No, powiem wam, że na wyspie gospodarzenie to jest wyższa szkoła jazdy.
We just having fun, fun, fun. We just having fun, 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 fun. We just having fun, fun, fun. We just having fun, fun.
Muszę się wam przyznać, że kosiłem te pola ponad 2 godziny. Naprawdę bardzo dużo czasu mi na to zeszło. Gdyby nie pomoc kierownika, właściciela skupu, to chyba bym umarł. Nie dałbym rady tego wszystkiego zrobić, ale udało nam się wspólnie zrobić żniwa. Oczywiście straty pieniężne troszeczkę są, bo musiałem mu zapłacić, ale moim zdaniem warto było. Oczywiście również skosiłem te zboże obok mojego gospodarstwa, bo tam mały kawałeczek jest, ale troszeczkę tam nazbierałem, wam powiem. Jak tam podnawoziłem tą ziemię, to wam powiem, że tam prawie cały zbiornik wszedł. Ostatecznie, gdy już wsypałem sobie całe zboże i zawiozłem je na skup i powiem wam, ile teraz mam na koncie bankowym po sprzedaniu tego wszystkiego, wszystkiego, czyli chyba 3 albo 4 całych wozów rzepaku, mam na koncie ponad 48 tysięcy, dodaje nam na zapłatę całego kredytu, odsetki już zapłaciliśmy, a dodatkowo już mamy opłaconych pracowników, więc wszystko jest uregulowane oprócz 15 tysięcy, więc zostanie nam około, no, 30 tysięcy na pewno na inwestycje w gospodarstwo. W co zainwestować 30 tysięcy na wyspie? Napiszcie to w komentarzu, a najbardziej lajkowany komentarz wykorzystam w następnym odcinku. A jeżeli chcesz zobaczyć inne challenge zarąbiste w Farming Simulator, to zobacz ten film.